Film rozpoczyna się sceną, w której ranny mężczyzna, Rengi, wije się z bólu, a nad nim stoi kobieta o imieniu Jazz z bronią w ręku. Następnie scena przechodzi do retrospekcji z poprzedniego dnia, w której widzimy, jak Jazz odwiedza swoją siostrę Laurę w Anglii. Obie spotykają się po długim czasie, a Laura zdradza, że zaplanowała dla nich pełną przygód wycieczkę. Po wielu godzinach jazdy siostry w końcu docierają do odległej chatki, położonej głęboko w dzikiej przyrodzie. Po krótkim odpoczynku i odświeżeniu się, obie przygotowują się do wycieczki do pobliskiego lasu. Postanawiają urządzić wyścig, podczas którego Laura uczy siostrę kilku technik lepszego biegania. Następnie obie podchodzą do pobliskiego jeziora, aby popływać, ale ponieważ jest zbyt zimno, postanawiają się wycofać i zaczynają ponownie zakładać ubrania. W tym momencie nagle pojawia się pick-up pełen mężczyzn, którzy zaczynają zaczepiać dziewczyny. Ich przywódca, Rengi, zaprasza dziewczyny do wspólnej zabawy, ale Laura odmawia, a Jazz czuje się coraz bardziej nieswojo. Siostry szybko odchodzą, po czym zboczeni mężczyźni również odjeżdżają. Później Jazz wydaje się bardzo zmartwiona, więc Laura pyta ją, co ją trapi. Dowiadujemy się, że Jazz niedawno wyszła z toksycznego związku i wyjawia, że ci mężczyźni przypomnieli jej o przeszłości. Mówi jednak, że teraz czuje się lepiej i nawet zaczęła chodzić na zajęcia z samoobrony. Laura mówi, że jest z niej bardzo dumna, po czym wręcza jej naszyjnik, który należał do ich ojca. Jazz trochę się waha, czy go przyjąć, ponieważ ojciec dał go Laurze, ale jej siostra nalega, żeby go wzięła. Tej nocy Laura przygotowuje kolację i wyjawia, że zużyła całe wino do zrobienia ciasta. Prosi więc siostrę, aby pojechała do miasta i kupiła dla nich coś do picia. Jazz zgadza się i odjeżdża z domku, podczas gdy jej siostra kontynuuje prace domowe w kuchni. Wkrótce potem przed domem zatrzymuje się samochód i ktoś puka do drzwi. Kiedy Laura otwiera drzwi, z przerażeniem widzi tę samą grupę zboczeńców, co po południu, którzy siłą wchodzą do środka. Przerażona kobieta prosi ich, aby wyszli, ale Rengi domaga się informacji, gdzie jest druga dziewczyna. Laura kłamie, twierdząc, że pokłóciły się i ta pierwsza wyjechała, a jej przyjaciele jadą po nią. Twierdzi, że powinni być tu lada chwila, ale Rengi jej nie wierzy. W międzyczasie Jazz jest w drodze do domu i próbuje zadzwonić do siostry, ale Rengi uniemożliwia Laurze odebranie telefonu. To sprawia, że Jazz coraz bardziej się martwi i zaczyna ogarniać ją złe przeczucie, co skłania ją do przyspieszenia. W tym samym czasie Rengi ostrzega Laurę, żeby się dobrze zachowywała i robiła, co jej każą, bo inaczej sprawy mogą przybrać zły obrót. Ale ona nie daje się zastraszyć i natychmiast uderza go, łamiąc mu nos. Chwyta nawet nóż, aby się bronić, a kiedy mężczyzna próbuje się zbliżyć, odważnie dźga go w nogę. Nagle Rengi strzela jej w tył głowy, natychmiast kończąc jej życie. Bandyci zaczynają panikować, więc Rengi nakazuje facetowi o imieniu Kent pozbyć się ciała i zadzwonić, gdy przyjedzie druga dziewczyna. Wszyscy odchodzą, pozostawiając przerażonego Kenta z martwym ciałem. Chwilę później Jazz jest w drodze i jest zszokowana, widząc pick-upa odjeżdżającego od domku. Kiedy w końcu wraca do domu, jej świat się rozpada, gdy odkrywa martwe ciało swojej siostry.
Załamuje się i zaczyna płakać, ale wkrótce słyszy dźwięk dochodzący z łazienki, co skłania ją do ukrycia się. Chwilę później Kent przybywa z łopatą, aby zakopać ciało, ale nie jest w stanie tego zrobić. Chwyta więc piwo z kuchni i zaczyna pić, zupełnie nieświadomy, że Jazz go obserwuje. Ogarnięta gniewem, chwyta nóż ze stołu w jadalni. Następnie wbija mu ostrze w szyję i likwiduje go, po czym przysięga zlikwidować każdego ze sprawców. Następnie Jazz z determinacją ostrzy nóż i zmywa krew z rąk. Wyciąga też ciało swojej siostry z salonu i zakłada naszyjnik, który znalazła wcześniej. Potem zbiera wszystkie bronie, jakie może znaleźć, ładuje je do samochodu i odjeżdża z domku. Niedaleko widzimy czterech bandytów sprawdzających skradzione przedmioty i gotówkę, podczas gdy Rengi siedzi w samochodzie, opatrując złamany nos. Jego ludzie dyskutują natomiast o tym, co się stało, a jeden z nich mówi, że Rengi nie powinien był likwidować dziewczyny. Sugeruje, żeby po prostu odjechali bez niego i zwraca uwagę, że Kent miał zadzwonić godzinę temu, ale tego nie zrobił, więc coś musiało pójść nie tak. Grupa postanawia uciec bez Randiego, ale jeden z nich sprzeciwia się i mówi pozostałym, żeby wykazali się odwagą. Chwilę później mężczyzna, który wcześniej został ranny przez Laurę, kieruje się do innego pokoju, właśnie wtedy, gdy znikąd pojawia się Jazz. Dźga go wielokrotnie nożycami ogrodowymi, aż ten umiera. Następnie mściwa Jazz podchodzi do trzech pozostałych mężczyzn w stodole, uruchamia piłę łańcuchową. Próbują ją powstrzymać, ale nie udaje im się to, ponieważ ona zaczyna ich okaleczać jednego po drugim. Wbija piłę łańcuchową w mężczyznę i brutalnie wyrywa mu wnętrzności. W międzyczasie Rengi nadal siedzi w samochodzie, słuchając głośnej muzyki i nieświadomy chaosu panującego w środku. Jazz natomiast zostaje zaatakowana przez mężczyznę, ale szybko go obezwładnia i rani. Sama odnosi obrażenia, ale nie poddaje się i likwiduje swoich napastników jednego po drugim. Wkrótce hałas w końcu alarmuje Randiego, który zastanawia się, co się dzieje w środku. W tym momencie Rengi wchodzi do stodoły i z przerażeniem widzi swoich ludzi zlikwidowanych w najbardziej brutalny sposób, a Jazz rozbraja go, zmuszając przerażonego mężczyznę do ucieczki. Jazz podnosi broń i wykańcza ostatniego mężczyznę. W innym miejscu Rengi idzie samotnie po odludnej drodze, gdy zbliża się do niego samochód. W środku siedzi trzech mężczyzn, Lewis, Dave i Charlie, którzy okazują się być jego kumplami. Rengi wsiada do samochodu i odjeżdżają, ale Jazz również zauważa ich z lasu i postanawia jechać za nimi. Niedługo potem bandyci podchodzą do samochodu Jazz i kiedy go otwierają, znajdują w nim kilka narzędzi. Rengi sprawdza pojazd i odkrywa w nim jej paszport, który postanawia zatrzymać. Następnie nakazuje swoim ludziom przebić opony, aby nie mogła ich śledzić. W tym momencie Rengi wyjawia, że powiedział o dziewczynach komuś o imieniu Jacob, ale Lewis pyta, dlaczego musiał wciągać w to tego dziwaka. Rengi twierdzi, że dziwak przynosi im dużo pieniędzy, a poza tym może znaleźć dziewczynę, która prawdopodobnie ukrywa się gdzieś w lesie. Bandyci postanawiają wrócić do chatki, aby najpierw pozbyć się zwłok, ale Jazz, która ich podsłuchiwała, przypadkowo wydaje dźwięk, alarmując mężczyzn. Ostrożnie zbliżają się do lasu, a Rengi wyjaśnia, że to, co stało się z jej siostrą, było tylko wypadkiem. Twierdzi, że nie jest jeszcze za późno, aby zostać przyjaciółmi i żąda, aby się ujawniła.
Nie zdaje sobie jednak sprawy, że właśnie znalazł się tuż przed nią, więc Jazz uderza go kamieniem w głowę i ucieka, a pozostali bandyci podążają za nią, podczas gdy Rengi jęczy z bólu. Chwilę później Jazz, która ukrywa się za buldożerem, wpada na Lewisa, a on gorączkowo zapewnia ją, że nie powie innym o niej i błaga, że nie chce umrzeć, więc Jazz zimno odpowiada, że jej siostra też nie chciała umrzeć, po czym ogłusza go i ucieka. Wkrótce potem Rengi znajduje oszołomionego Lewisa, który twierdzi, że po prostu potknął się i upadł i nigdzie nie widział kobiety. Zirytowany Rengi nakazuje mu wrócić do samochodu, mówiąc, że muszą trzymać się planu. W międzyczasie Jazz również podchodzi do swojego samochodu, aby ich śledzić, ale jego opony zostały przebite. W innej scenie bandyci dotarli już do chatki, ale nie widzą żadnych zwłok, co frustruje Randiego. Nakazuje Charliemu i Dave'owi zacząć kopać grób, a Lewisowi każe dalej szukać ciała. W międzyczasie widzimy Jazz biegnącą przez las, ale wkrótce jest wyczerpana i nie ma siły, aby biec dalej. Przypomina sobie techniki biegania, których nauczyła ją Laura, i wykorzystuje je, aby znów ruszyć do przodu. Później, podczas gdy mężczyźni kopią grób, Jazz podkrada się do nich od tyłu i ogłusza Dave'a. Trzyma pozostałych na muszce, ale Randy nagle wykrzykuje jej pełne imię i zdradza, że poinformował już o niej swoich przyjaciół z policji. Próbuje do nich strzelać, ale Lewis nagle podkrada się do niej od tyłu i ogłuszają ją. Jakiś czas później Jazz budzi się w domu ze związanymi rękami i nogami. Uwalnia się z więzów na nogach, ale ma problemy z rękami. Następnie otwiera szufladę i znajduje mały nóż, którego używa do przecięcia więzów i w końcu się uwalnia. Chwilę później słyszy, że ktoś się zbliża, więc udaje, że nadal jest związana i nieprzytomna. Okazuje się, że to Lewis, który mówi jej, że jest piękną kobietą. Następnie odwraca ją i próbuje ją zaatakować, ale ona dźga go nożem. Na dole Dave i Charlie słyszą stłumione odgłosy, więc idą to sprawdzić. Dochodzą do pokoju i słyszą jęki Lewisa, a w środku Jazz powoli go wykańcza. Następnie otwiera drzwi i szybko dźga Dave'a, który spada ze schodów. Jazz i Charlie zaczynają walczyć, ale mężczyzna okazuje się dla niej zbyt silny. W tym samym czasie ranny Dave wyjmuje nóż z nogi i powoli wspina się po schodach. Wkrótce Jazz brutalnie wydłubuje Charliemu oczy, powodując, że mężczyzna jęczy z bólu. Wykorzystuje również nauczoną technikę obronną i blokuje go w duszeniu, a mężczyzna ostatecznie umiera. W tym momencie pojawia się Dave i strzela jej w ramię. Uderza ją bronią i zaczyna brutalnie uderzać jej głową o stół, ale wściekła kobieta uderza go łokciem w krocze i używa budzika, aby roztrzaskać mu głowę. Następnie wyczerpana i ranna Jazz siada na schodach. Ma ochotę się poddać, ale wtedy słyszy w głowie głos Laury, który nakłania ją do kontynuowania walki. Więc Jazz zbiera resztki odwagi, polewa ranę alkoholem i z ogromnym bólem wyjmuje kulę. Niedługo potem Rengi wraca do domku ze swoim przerażającym szefem Jacobem i trzema innymi zbirami. Jacob każe trzem mężczyznom zostać w samochodzie, mówiąc, że to nie potrwa długo. Następnie zapewnia Randiego, że nie musi się martwić o złamany nos, twierdząc, że zna najlepszych podziemnych chirurgów plastycznych. Obaj wkrótce wchodzą do domu, ale okazuje się, że ich ludzie zniknęli, co irytuje Jacoba.
Zrzuca winę na Rengiego za spowodowanie bałaganu, ostrzegając, że ten chaos nie jest dobry dla ich interesów, ale Rengi twierdzi, że ma wszystko pod kontrolą. Następnie obaj mężczyźni kierują się do pokoju na piętrze, ale nigdzie nie znajdują Jazz, co budzi ich niepokój. Słyszą syk ulatniającego się gazu, który okazuje się pochodzić z szafy z butlą, właśnie w momencie, gdy Jazz zamyka za nimi drzwi. Rengi próbuje strzelać do drzwi, ale Jacob ostrzega, że może to wywołać eksplozję. Jazz wsuwa również pod drzwi kilka ubrań, uniemożliwiając ulatnianie się gazu, uwiężając dwóch mężczyzn w środku. Tymczasem na zewnątrz trzej mężczyźni zaczynają się martwić, że ich szef nadal nie wrócił, więc jeden z nich postanawia to sprawdzić. W tym samym czasie Rengi i Jacob walczą o oddech, ponieważ pomieszczenie wypełnia się gazem. Jacob próbuje naprawić butlę, ale nie udaje mu się to, ponieważ zawór jest uszkodzony. Na dole jeden z bandytów przychodzi sprawdzić, co z szefem, ale nikogo nie zastaje w środku. Następnie słyszy hałas dochodzący z szafy i próbuje to zbadać. Ale nagle Jazz brutalnie kończy jego życie. W międzyczasie zdesperowany Rengi nadal głośno wali w drzwi, co w końcu słyszą dwaj mężczyźni na zewnątrz. Wchodzą do domu uzbrojeni, ale Jazz już czeka z bronią. Ostrzega ich, żeby się nie ruszali, ale jeden z nich zbliża się, co powoduje, że pociąga za spust, ale nie ma już nabojów, więc uderza go bronią. Następnie rozbija wazon o drugiego mężczyznę, po czym rozpoczyna zaciętą walkę z pierwszym mężczyzną. W międzyczasie na piętrze Rengi bardzo się męczy, a Jacob próbuje otworzyć zamek w drzwiach za pomocą ostrego narzędzia. W końcu udaje mu się je otworzyć, ale w tym momencie Rengi już stracił przytomność. Na dole Jazz dzielnie walczy z dwoma mężczyznami i pomimo przewagi liczebnej przeciwników udaje jej się ich pokonać. Likwiduje jednego z nich, rozbijając mu głowę rzeźbą, a następnie brutalnie dźgając go nożem. Drugi mężczyzna próbuje wstać, uciec, ale Jazz rzuca nożem prosto w jego serce, kończąc również jego życie. Wszystkie te zabójstwa odbierają Jazz ogromną cenę i zaczyna płakać, gdy pojawia się Jacob i atakuje ją paralizatorem od tyłu. Następnie zakłada jej obrożę z łańcuchem na szyję i nakazuje jej być grzeczną psinką i pójść za nim do samochodu. Jazz jednak odmawia i pluje na niego, co skłania go do ponownego użycia paralizatora. Próbuje ją odciągnąć, ale ona stawia opór i wyrywa mu łańcuch z ręki. Następnie zrywa obrożę i dochodzi do gwałtownej walki między nimi. Mężczyzna okazuje się dla niej zbyt silny, a do tego jest ona wyczerpana i ranna po nocnych wydarzeniach. Jednak w pewnym momencie Jazz udaje się chwycić paralizator, którego używa na nim i przyciska jego głowę do zlewu. W tym momencie Rengi schodzi na dół i przypadkowo likwiduje Jacoba. Jazz wykorzystuje okazję, aby uciec, a Rengi rusza za nią w pościg. Ku jego zaskoczeniu, Jazz wskakuje do samochodu i przejeżdża go, poważnie go raniąc. Pomimo bólu Rengi z trudem podnosi się na nogi, ucieka w kierunku pobliskiej stodoły. Jazz strzela mu w ramię, powalając go na ziemię. Zanim jednak zdąży go wykończyć, on kopie ją i ciągnie za włosy. Oboje wdają się w brutalną walkę.
Jednak Rengi pokonuje Jazz i brutalnie ją bije. Tu drwi z niej, że zbyt szybko zlikwidował jej siostrę, a teraz planuje sprawić, by jej śmierć była powolna i bolesna. Rengi zaczyna ją dusić, ale w tym momencie Jazz przypomina sobie wszystkie wspomnienia z siostrą, co dodaje jej odwagi. W śmiałym ruchu chwyta ostry naszyjnik i wbija go Rengiemu w gardło, zmuszając go do uwolnienia jej. Wściekła kobieta bezlitośnie dźga go wielokrotnie, krzycząc i przeklinając go. Przerażony, zły mężczyzna błaga ją, aby przestała, i obiecuje dać jej wszystkie pieniądze świata. Ale Jazz nie przejmuje się tym i wyjmuje papierosa z jego kieszeni, po czym zaczyna palić. Następnie patrzy, jak Rengi powoli wykrwawia się na śmierć, po czym tęskni za swoją siostrą i rozpacza. Kiedy zły mężczyzna w końcu umiera, oblewa jego ciało benzyną i podpala. Następnego ranka Jazz siedzi obok ciała Laury i pogrąża się w smutku. Zakłada naszyjnik, który podarowała jej siostra, i jest przepełniona emocjami, gdy film dobiega końca. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.